Gdy coś pójdzie ci nie tak, zawsze pamiętaj o tym, aby zachować spokój. Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie nagrania z monitoringu, które uchwyciły wiele zaskakujących i nietypowych zdarzeń, które mogą wprowadzić nas w zdumienie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, sub, like, comment. Ja z góry dziękuję i zapraszam do oglądania. Spotkanie dwóch kierowców czołowo i jak widać żaden nie chce ustąpić. Może tutaj dojść do napiętej sytuacji. Choć ustąpienie drogi często zajmuje mniej czasu i energii niż trwanie w konflikcie. To bardzo niebezpieczna sytuacja. Źle włożone wiertło do wiertarki, które wystrzeliło, może spowodować poważne obrażenia lub uszkodzenia, jak na filmie. Pachołki drogowe, które nie bez powodu stały na swoim miejscu. Na nocnej zmianie z takimi umiejętnościami z pewnością będzie bezpieczny. A trening też zawsze warto zrobić. Złodziej ukradł karton czekolad, a kasjer zdobył jego rower. Taka wymiana myślę, że jest całkiem w porządku. Zapatrzenie się na film, gdy jest ciemno w pokoju, zupełnie odłącza od rzeczywistości. A taka sytuacja jak na filmie może bardzo nas przestraszyć. Często upadki z drabiny kończą się groźnie, natomiast ten upadek był bardzo dobry. Gdyby było tam więcej osób, z pewnością byłaby to krępująca i niezręczna sytuacja. Ale mam nadzieję, że nic się jej nie stało. Niestety, ale często zdarzają się awarie i pracę trzeba zaczynać od nowa.
Nie wiem, co to za ćwiczenie, ale na siłowni całe życie można się uczyć. Co chwilę coś nowego, oby tylko skutecznego. Policjant, który prawie ukradł seniorowi trzysta dolarów. Na szczęście kamera go nakryła. Gdybym przyszedł do domu widząc taki widok, nie wiem, co bym zrobił. A ten uśmiech psa na końcu najlepszy. To na pewno był szokujący moment dla rodziców. Oby tylko zareagowali w sposób bezpieczny i konstruktywny. To może być naprawdę bardzo frustrująca sytuacja, zwłaszcza jeśli były to cenne lub świeżo przygotowane posiłki. Są to nieprzyjemne sytuacje, ale również jest to nauka na przyszłość. Zawracanie tak dużym pojazdem na wąskich uliczkach nie jest łatwe, ale prawie się udało. W zimę bezpieczeństwo na drodze to podstawa i zawsze należy pamiętać o dostosowaniu prędkości, zwłaszcza na zakrętach.
你看吧，我就说这花瓶别往地上跑。哎呀，出去不出去，这样脚。
Zwalił winę na psy za bałagan w pokoju i tym razem mu się poszczęściło. To z pewnością była nieprzyjemna sytuacja dla tej kobiety. Lecz pomoc i życzliwość innych ludzi znacznie poprawiło jej dzień i uczynili tę stresującą sytuację o wiele łatwiejszą do opanowania.
Niestety, ale nieszczęścia chodzą parami. Wystrzelenie kolektora wydechowego. Takie incydenty mogą być nie tylko kosztowne, ale także niebezpieczne. Chyba ktoś zaparkował na jego miejscu, także postanowił go trochę przepchnąć. Spotkanie ładnej kobiety w windzie może być sytuacją, która budzi różne emocje od poczucia zdenerwowania po ekscytację. Są to codzienne sytuacje, dlatego kluczowe jest zachowanie uprzejmości i szacunku wobec innych, bez względu na to, jakie emocje wywołało spotkanie. Także na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także sprawdzajcie, obserwujcie, lajkujcie. Piszcie również propozycje do następnych filmów, może ktoś ma jakiś fajny, ciekawy temat, na który chciałby, abym nagrał film. Wszystko będę sprawdzał, ja Was zapraszam jeszcze na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych, trzymajcie się, na razie, piona.